Witajcie, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter, a to jest czytanie na marzec 2021 roku. Idzie wiosna, w związku z tym zachciało mi się zmiany. W związku z tym w tym miesiącu rozkład będzie troszeczkę inny, zmodyfikowany nieco. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ocenię krytycznie i zobaczymy, czy to zostanie, czy jeszcze coś dalej będziemy zmieniać. A czemu krytycznie? A temu krytycznie, tym bardziej krytycznie, że w sobotę 27 lutego mamy pełnię. Mamy pełnię w Pannie. Pełnia w Pannie właśnie temu służy. Znalezieniu dziury w całym, dopracowaniu detali, dopracowaniu szczegółów. Jest to środek cyklu, który zaczęliśmy nowym w Wodniku, a nów ten, jak pamiętamy dokładnie, był o wolności, o rebelii, o przełamywaniu schematów, o nowych pomysłach. I teraz właśnie przychodzi ten moment, kiedy te pomysły można już troszeczkę zrewidować, tak? Te pomysły, plany i to, co z planu tej rebelii i tego przełamania schematu zostało, można tutaj skonfrontować z rzeczywistością i ulepszyć. Tak więc tak, rozkład będzie troszeczkę inny. Jak zwykle czytanie będzie ułożone znakami. Dla każdego znaku krótki rozkład i karta rada. Jeszcze zanim zacznę, jak zwykle podziękuję Wam wszystkim za Waszą obecność tutaj na kanale, za subskrypcje, polubienia, komentarze, do których Was serdecznie zapraszam. I zaczynamy. Witam koziorożce. Witajcie koziorożce w Waszym czytaniu na marzec 2021 roku. Karty się sypią do Was i dla Was.
Drogie koziorożce, co z tą wiosną leci do Was? Co wykiełkuje, co zakwitnie? Jaki będzie ten miesiąc dla zodiakalnych koziorożców? Jaki będzie marzec 2021 roku dla zodiakalnych koziorożców? Ja! Świetny! <laughs> Świetny, kochani. Teraz tak, czym się zająć, co zostawić? Najpierw to, co zostawić już z tyłu i w tyle i już się tym nie martwić i nie przejmować. A czym się zająć? Tutaj mamy ósemkę, nie wiem, czy to widać wystarczająco wyraźnie. Tu mamy ósemkę mieczy, a tutaj mamy pazia monet. Teraz tak, wyzwanie dla Was na ten miesiąc, dla koziorożców, wyzwanie na miesiąc marzec. Trójka monet. Co Wam w tym może przeszkadzać? Paź mieczy. A co będzie Wam pomagać? As pucharów. I tak, dla koziorożców singli w sprawach uczuciowych dziesiątka mieczy. No to tak sobie. Nie może być tak całkiem słodko, no nie może. Dla koziorożców w związkach, w sprawach uczuciowych królowa pucharów. Sprawy zawodowe i finansowe, szóstka buław. I co przychodzi z otoczenia? Wieża. A pod spodem dziesiątka pucharów. I tak, czyli z pozycji troski o rodzinę, z pozycji takiej, gdzie wasza rodzina jest waszym ośrodkiem waszego myślenia, tak? Zaczynamy z tego miejsca.
I mamy tak. Na miesiąc marzec dla Was, moi drodzy, słońce. Słońce. Piękne, jasne słońce. Piękne, jasne słońce. Czymkolwiek się zajmiecie, temu będzie świecić. No. No. Bo tak, tutaj z Waszej strony jest chęć angażowania się w kilka rzeczy jednocześnie, w co najmniej dwie. Dwie równoważne rzeczy jednocześnie. Ogólnie taka postawa no długo trwać nie może, tak? Bo albo jedną monetę, albo się zapatrzysz na jedną monetę i upuścisz drugą, albo upuścisz obie. Albo tak już będziesz zmęczony tym żonglowaniem, że stracisz koncentrację, tak długo się będziesz skupiał i tak mocno na utrzymywaniu ich jednocześnie w ruchu, że stracisz koncentrację i też stracisz obie. Natomiast to na długą metę się nie da, tak? Natomiast w tej chwili cokolwiek, którąkolwiek z tych monet wybierzesz i zdecydujesz się działać w jej kierunku, temu słonko będzie pięknie świecić. Tak? W tym będziesz się spełniać, w tym będziesz odnosić sukcesy, w tym będziesz miał powodzenie. O! Co zostawić za sobą? Ósemkę mieczy, czyli wszelkie ograniczenia nakładane sobie samemu przez swoją własną głowę. Wszelkie takie, nie dam rady, nie umiem, to nie dla mnie, bo ja nie mogę, bo ja nigdy tego nie robiłem. No to spróbuj. Tak? No to spróbuj. Najwyżej się nie uda, tak? Próba nie strzelba, najwyżej nie wypali. Raz spróbuj i się dowiesz. Należy tutaj zrównoważyć troszeczkę. Tak? To, co sobie w tej głowie, te ostre miecze, które sobie w tej głowie budujesz, i odważyć się na wyjście z tej klateczki, bo tą klateczkę sobie budujesz sam. Tak? Przyjmij jakiekolwiek logiczne argumenty z drugiej strony. Na to, że nie dam rady, bo ja nigdy tego nie robiłem, przyjmij argument, ale są tacy, którzy to robią, więc jest to wykonalne. Na argument nie mam zdolności w tym kierunku, przyjmij argument, a skąd wiesz, skoro nigdy nie próbowałeś?
I to jest to, czym się zająć. To jest to, co zostawić. To gderanie i to marudzenie i to ja nie umiem, nie mogę, nie dam rady. A zająć się uczeniem się. Zdobywaniem nowej wiedzy od podstaw. Skoro ja nie umiem, to weź się i naucz. Tak? To jest jedna historia. Druga historia, te koziorożce, które mają dzieci, czym się zająć dziećmi. Paź monet to są dzieci uczące się. Czyli albo uczeń, albo student, tak? Dzieci jeszcze takie dzieci młode, o. Takie dzieci jeszcze w trakcie procesu edukacji. Dla osób, które dzieci nie mają, no to tak, to jest zdobywanie nowej wiedzy, nie wiem, dokształcanie się, kursy, doszkalanie się, nabywanie nowych kwalifikacji, umiejętności, nawet nie tyle umiejętności, co wiedzy. Tak, wiedzy takiej teoretycznej. Tutaj dopiero jest wiedza praktyczna. Tak? Praktyczne zastosowanie tej wiedzy jest w paziu mieczy. A tutaj póki co się uczymy. I teraz tak, czym się zająć? Czym się zająć? Do pazia mieczy dla koziorożców na marzec. No kochani, tym się zająć, tak, tą nauką. Tą nauką, tym poszerzaniem kwalifikacji, przekwalifikowywaniem się, poszukiwaniem nowych kierunków, takich, w których moglibyście się spełniać. I z tego będą pieniądze. To jest tak, zdobywanie wiedzy, która przyniesie pieniądze, która przyniesie, zbuduje pozycję, która zbuduje Waszą pozycję, która da Wam stabilność. I jeszcze raz wracając do osób, które mają dzieci, tak, czym się zająć dziećmi szkolnymi, w szczególności relacjami dziecko-matka. Jeśli mamy tutaj mamy koziorożki, sprawdźcie, co robi Wasze dziecko. Poświęćcie mu więcej uwagi. Ok, wyzwanie. Wyzwanie dla koziorożców na marzec. Trójka monet. Trójka monet to jest tak, zawieranie kontraktów. Kunszt, który jest podziwiany. To jest samorodny talent w jakimś kierunku, który jest podziwiany przez otoczenie.
I teraz co jest tym wyzwaniem? Co jest dla Was tym wyzwaniem? No właśnie, czy ten swój kunszt i czy te swoje zdolności wykorzystać, aby pójść krok dalej? To jest Wasze wyzwanie. Czy chcę te moje zdolności rozwijać nadal? Czy wystarcza mi to, co mam w tej chwili? Czy chcę się rozwijać? Czy chcę się zatrzymać na tym stadium, na którym jestem? Bo tamto może być za trudne, może ja sobie nie dam rady. Tak? Może to za wysokie progi dla mnie. Takie myślenie macie zostawić. Co nie zmienia faktu, że wybór macie, tak? Możecie albo zostać na obecnym stadium, albo rozwinąć się dalej. Przyjmijcie wyzwanie, albo nie przyjmiecie go. Tak? Tutaj już macie wszystko obcykane. I tutaj na tym stadium jesteście mistrzem. Więc możecie to swoje mistrzostwo rozwijać dalej, ale będzie się to wiązało nie tylko z odcinaniem kuponów od swoich umiejętności. Tak? Będzie się to wiązało też z tym, że będzie od Was więcej wymagane. Więc co Wam może w tym przeszkodzić? Ano to, że Wy nie będziecie pewni swoich umiejętności. Że mimo to, że Was tu zapewniają, że jesteś w ogóle diamentem w kaszance, samorodnym, w ogóle samorodny talent, dasz sobie świetnie radę, a nie jesteście tego pewni. Bądź zbyt duża pewność. Nie poparta podstawową wiedzą. Tak? Bo może też być tak, że Wy coś robicie świetnie, tak samo z siebie. Sami z siebie. Bo tak jakoś wyszło. Natomiast nie macie wiedzy na ten temat. I w tym momencie, jeżeli się okażą te braki w wiedzy, no to po sprawie. Tak? To tutaj z pozycji tej gwiazdy, no nagle zostaniecie zrzuceni. Dlatego tu cały czas uczymy się, uczymy się, uzupełniamy. Uzupełniamy wiedzę, uzupełniamy ewentualne w niej dziury, porządkujemy ją, nabywamy nową, tak?
A potem mierzymy się. Karta Pazia Mieczy może jako to, co przeszkodzić Wam może tutaj w spełnianiu się w tym wyzwaniu, może też mówić o tym, że Wy nie będziecie chcieli się z tym wyzwaniem mierzyć. Paź mieczy to jest ten, który stawia czoła wszystkiemu. On jest śmiały. On nie ma dla niego przeszkód. Tak? Trochę zuchwały, trochę odważny, trochę zuchwały, trochę taki no, jeszcze dziecinny, ale dla niego przeszkód nie ma, więc w tym momencie to, co może Wam przeszkodzić, to jest właśnie brak tego zapału, brak tej zuchwałości. Takie skulenie uszków po sobie. Nie, nie, to nie dla mnie. To nie dla mnie, ja nie dam rady. No to oceń. Oceń tak sprawiedliwie, tak obiektywnie oceń. Przyjrzyj się. Czy jesteś w stanie? Pewnie tak. Tak, dokładnie. Oceń obiektywnie. Przyjrzyj się logicznie. Jesteś w stanie się z tym mierzyć? Nie wyszukuj argumentów, tylko argumentów przeciw. Znajdź też argumenty za. Jakie korzyści Ci to przyniesie. I tak, co Wam może pomóc? Wsparcie osób Wam przychylnych. Wsparcie Waszych bliskich. Wsparcie Waszych bliskich, którzy Wam tego ciężaru ujmą z pleców. Którzy Wam doradzą, którzy Wam, nie wiem, dadzą odpowiednią informację w odpowiednim czasie. O, osoby Wam przychylne, które dadzą Wam odpowiednią informację w odpowiednim czasie, dzięki czemu Wy tutaj pozbędziecie się jakiegoś problemu. Ludzie, którzy Wam dobrze życzą. Ludzie, którzy Wam wskażą wśród mnogości dróg, wskażą Wam najlepszą, dadzą Wam takiego hinta na to, co robić w momencie, kiedy nie będziecie wiedzieli, co robić. Ha.
I teraz miłość i związki dla koziorożków singli. Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, czyli tak no nie za fajnie. Dziesiątka mieczy raczej nie jest kartą ani przyjemną, ani romantyczną. Jedyne, co ja w niej znajduję dobre, to to, że 11 miecza nie będzie. Teraz już będzie tylko lepiej. Koziorożki single w warunkach, w sytuacji takiej, gdzie zostaliście przez kogoś zawiedzeni, zostaliście przez kogoś zwyciężeni, w sytuacji takiej, gdzie jesteście w konflikcie z kimś, nie za fajnie. Odciąć się z tego trzeba. Odciąć się od tego, tutaj skupić się na tych, którzy są Wam przychylni. A od tych tutaj wbijaczy mieczy odciąć się. Już nie udowadniać, kto tu jest silniejszy i kto tu jest mocniejszy i kto ma rację większą i czyja racja jest bardziej racjowa. Nie, to odciąć się, zostawić, nie marnować na to swojego czasu, nie marnować na to swojej energii, nie marnować na to swojej głowy. I dalej, koziorożki w związkach. Królowa Pucharów. Królowa Pucharów, Królowa Pucharów, która tak, Królowa Pucharów, która płynie w swoich uczuciach, a płynie sama. A czuje się sama. No w związku czuje się sama. No to jak najszybciej trzeba zgłosić interpelację, moje drogie koziorożki. Koziorożki w związkach, które czują się same, niech nie wahają się tego wyartykułować. Jestem w związku, a sama, bądź sam, to tu jest chyba coś nie tak. Tak, proszę tutaj bardziej się mną zainteresować. I dalej już mamy prosto. No bo jeżeli Wy nie mówicie, co Wam trzeba, to partner nie wie. Tak? Nikomu się nie wyświetla na czole czerwony neon, który wyświetla tę aktualną treść myśli przelatujących przez głowę. Może to i dobrze. Dlatego, jeżeli nie wyartykułujecie, że coś mi jest tu nie tak, coś mi tu zgrzyta i coś tu jest nie halo, No to się samo nie naprawi. Tak? Tak. W sprawach zawodowych i finansowych. Szóstka buław. Zwycięstwo. Zwycięstwo. Owocna współpraca. Dzięki współpracy z innymi osobami, dzięki osobom pomocnym, czyżby to było to? Dzięki osobom pomocnym, dzięki osobom Wam sprzyjającym, osobom, które wymieniają informacje tak już poza pracą, prywatnie. Tak, Wy osiągacie tutaj jakiś sukces, jakieś zwycięstwo. Mhm. Co więcej, te osoby tutaj jeszcze mówią Wam o czymś istotnym na przyszłość, co pozwala Wam tutaj zacząć tworzyć jakiś plan, jakąś strategię, może dowiadywać się czegoś w danej dziedzinie, w danym kierunku, co potem okaże się bardzo pomocne. No i miło, i przyjemnie. I otoczenie. W otoczeniu mamy wieżę. Wieża, moi drodzy, wieża z reguły miła nie jest. Wieża to jest sytuacja, w której coś, co uważaliśmy za trwałe, okazuje się, że się wali. Coś, co w sobie wybudowaliśmy tak na sztywno, okazuje się, że wcale nie było takie na zawsze, jakbyśmy chcieli. Z reguły jak wieża pada, to jest to wieża złudzeń. Czyli tego, co myśmy sobie wymarzyli, zaplanowali, bardzo chcieli, a co jednakowoż nie miało pokrycia w rzeczywistości, nie miało solidnego fundamentu w rzeczywistości. No nie wiem, na przykład założyłam sobie, że co miesiąc będę wygrywać 300 zł w totolotku i tak sobie ustawiłam budżet domowy, żeby tak, zakładając, że co miesiąc będę wygrywać 300 zł w totolotku. Natomiast wygrana w totolotku no nie jest rzeczą pewną, więc jak sobie zaplanowałam budżet na podstawie czegoś, co pewne nie jest, to ten budżet mi się zawalił, tak? I to jest wieża. I tak padły moje złudzenia, bo mi nie starczyło, bo mi się budżet nie spiął o 300 zł do pierwszego. Tak padły moje złudzenia. Więc teraz tak, mamy tą padającą wieżę złudzeń.
W Waszym otoczeniu. I teraz tak, na czym polega ten upadek wieży? Słuchajcie, nie, to nie jest żaden upadek wieży. W tym momencie w otoczeniu zachodzi zmiana, zmiana, którą Wy możecie wykorzystać na swoją korzyść. Zmiana, która tutaj Was winduje, która otwiera przed Wami tą szansę pójścia krok wyżej, krok naprzód. Zmiana, która się dzieje w otoczeniu, być może ktoś na tym traci, ale dla Was to jest zysk. Dla Was niesie to zysk. Nie wiem, może tworzy się na przykład wakat w firmie, w której chcieliście pracować. Może pojawia się możliwość, nie wiem, wbicia się w jakąś niszę na rynku. Tak? W każdym bądź razie rzecz tyczy się tego, że coś, w czym Wy jesteście dobrzy, otwiera się możliwość wykorzystania tego czegoś, w czym Wy jesteście dobrzy. I co prawda Wy się tutaj obawiacie problemów i nie jesteście pewni, czy się na to rzucać, no ale ja... No, rzucać się czy nie? Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Czy efekt wykorzystania tej szansy? No. Sprawy się potoczą szybko. Sprawy się potoczą szybko. Tutaj nad Wami słońce świeci, kochani. I Wam przyświeca. I działa na Waszą korzyść. I pcha Was do przodu. Rydwan, moi drodzy, rydwan wiedzie zwycięzcę. Także rozglądajcie się bacznie. Rozglądajcie się bacznie, żebyście nie przegapili sprawy. Jak będziecie patrzeć w chmurki, to nie zauważycie tej szansy. No. Dobra. Koziorożki. Rada dla koziorożków na marzec 2021 roku. Jaka jest dla Was rada?
Sama wyleciała. Sama wyleciała, kochani. Odświeżający deszcz. Odżywiający deszcz. Oczyść przeszłość, uzdrów teraźniejszość. <laughs> Oczyść przeszłość, uzdrów teraźniejszość i buduj przyszłość. Na tym. <laughs> Bardzo ładnie. Dobra, drogie koziorożce, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam świetnego miesiąca, życzę Wam świetnych szans do wykorzystania, które wykorzystacie i z którymi zrobicie dokładnie to, co trzeba. Dla dobra wszystkich. Bez szkody dla nikogo. Oczyść przeszłość, uzdrów teraźniejszość. Buduj swoje dzieło. Czyste i piękne. Kochani, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.